Siema, cześć, witajcie. Przyjechałem sobie po wagony. Zatrzymałem się, słuchajcie, elegancko. I tak mówię, patrzę na nie i tak myślę. Można jeździć poczciwym ogórkiem? Można. Ostatnio, pamiętacie, służba była na zero zero jeden. Ale <laughs> moje oko przykuło co innego. Patrzcie na to. Pierwszy raz to bydle widzę na żywo. Maxima od Voitha z najmocniejszym silnikiem diesla, jakby to powiedział Krycha w swoim filmiku, robi wrażenie. Powiem wam, okrutna jest to lokomotywa. Jest mega, mega mi się podoba. Kurde, no obłęd jest, obłęd, obłęd. Daję radę. E, słuchajcie, wstępnie co tak zaobserwowałem, tak, elegancko przyciemnione szyby. Mega wielki zbiornik paliwa, mega. No jak to ma ciągać brutto około trzech tysięcy ton, no to musi, musimy czymś nakarmić tego bydlaka. Co, fura sześcioosiowa, to i przyczepność pewnie ma fajną. Malowanko też niczego sobie. Tylko pomarańczka. Przyznam szczerze, że ostatnio tą lokomotywę to chyba widziałem w maszynie, w symulatorze maszyna. Ale jeszcze chyba nie można było w nią grać. Nie wiem, jak jest teraz. Niestety na moim chińskim komputerze od Apple'a nic nie lata. Także nie mogę sobie zainstalować maszynki. A nie ukrywam, że pograłbym sobie, pograł. Porządny, fajny, ciekawy polski symulator. No. Fajna lokomotywa, fajna. Nic wam o niej więcej nie powiem, bo sam nic nie wiem. <laughs> Chciałem się wam pochwalić, co za tutaj perełki zaczęły jeździć po zachodniopomorskim. Wcześniej widziałem ją w Dolnej Odrze i na tym się skończyło. Teraz mogę ją zobaczyć z gruntu. Fajna fura, fajna. Dobra. To by było na razie tyle. Trzymajcie się, zdrowia, siema.